Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek i to jest podcast Adventure Sip i w końcu ruszamy na wspólną przygodę.
Michael?
Tak jest, nadszedł w końcu ten moment, gdzie zabierzemy Was ze sobą w wyprawę. Przejdziemy od tej teorii, którą poruszaliśmy tutaj do tej pory, czyli rozmawialiśmy sobie o naszych podróżach wymarzonych albo tych, które już odbyliśmy i tym razem zabierzemy Was ze sobą e, za pomocą naszych, naszych kamer na nasz wymarzony szlak West Highland Way w Szkocji.
Nie będzie to zwykły vlog z całego wyjazdu, bo warto tutaj wspomnieć, że nie są to dwa dni, nie są to trzy dni, nie są to cztery dni, tylko tak naprawdę siedem dni, jak dobrze liczę. Mamy siedem dni i zamierzamy dla Was stworzyć projekt, a w zasadzie projekt Daily Vlog. Zamierzamy dokumentować to, co się dzieje na bieżąco podczas naszej wyprawy, to, co będziemy robić, z czym będziemy się zmierzać. No i to, co będziemy po prostu widzieć również, bo to chyba jest najważniejsze i to, co będziemy przeżywać. Postaramy się, żeby to były codzienne odcinki. Oczywiście zrobimy to tak, żeby dostarczyć wam jak najwięcej kontentu.
No chyba że coś nas tam zje albo będziemy uciekać przed jakimiś nawiedzonymi krowami przez jeden dzień, to wtedy...
Nawet, tak, doczytaliśmy, że są takie nawiedzone krowy na trasie West Highland.
Tak, i, i, i górale. Nie wiem, czy oglądaliście Bravehearta, ale tam podobno dalej grasują takie, takie bandy pomalowane na niebiesko, więc tutaj trzeba, trzeba też uważać, no ale jesteśmy na to gotowi, dlatego to będzie wyprawa dosyć ekstremalna.
Tak, no.
Tutaj na chwilkę ci przerwę, panie Michale, mówiąc tak już cytując trylogię Sienkiewicza, <laughs> żebyście wiedzieli, czym w ogóle jest ten filmik, bo wiadomo, tutaj zapowiadałem wam nasze daily vlogi, ale w dzisiejszym filmiku wam chcemy opowiedzieć troszeczkę w ogóle o samym pomyśle, co chcemy tą wyprawą osiągnąć, co chcemy zrobić, jak ona będzie wyglądała, skąd się wziął pomysł. I bardzo istotne jest to, że dla tych, którzy zostaną do końca odcinka, jest przygotowany konkurs. Tutaj gdzieś w naszym otoczeniu, nie wskazujemy dokładnie, ale możecie już zobaczyć nagrody, coś, co można wygrać w naszym konkursie, więc jeżeli chcielibyście to coś dostać, co dalej nie powiem, co to jest, możecie się tylko domyślać, to warto zostać do końca. Zadanie nie będzie trudne, a nagrody są naprawdę super. Najpierw określmy, czym jest West Highland Way. Kiedyś już o tym opowiadaliśmy w naszej bucket liście, jeżeli się nie mylę, opowiadaliśmy, że jest to nasze marzenie, żeby ten szlak przejść, ale może powiedzmy wam troszeczkę, czym jest ten szlak, skąd się nam wziął, dlaczego chcemy go przejść, co nas zainspirowało. Po kolei przechodzimy wszystko, cały nasz tok myślenia, skończymy na konkursie, więc warto zaczekać.
Okej. Najważniejszym faktem a propos West Highland Way, trasy West Highland Way jest to, że jest to jeden z najpopularniejszych Jedna z najpopularniejszych w zasadzie tras trekkingowych, spacerowych, ogólnie o dużej odległości na świecie. Jedna z najbardziej znanych na świecie tras. Prowadzi przez, przez Highlandy, no najkrócej i najprościej mówiąc, w Szkocji.
Highlandy. Wiecie, włoskie wrzo- wrzosowiska, opuszczone zamki, słynne jeziora, Loch Lomond, czy...
Czary, Harry Potter.
Tak, więc to, to wszystko, co, co kojarzycie z filmów, tam można mm, zobaczyć na, na żywo.
Tak, sama trasa zajmie nam, teoretycznie powinna nam zająć sto pięćdziesiąt cztery kilometry, więc tu nie ma żartów.
Tak, tutaj przede wszystkim ten szlak nie jest trudny, bo też co już sobie robiliśmy researchu, czy musimy robić jakiś trening specjalistyczny i tak dalej i tak dalej. Nie, teoretycznie, bo szlak nie jest trudny, nie ma tam dużych przewyższeń, jest cały czas dobrze oznakowany, jest to naprawdę taka elegancka ścieżka, ale jeden problem jest w tym, że on jest długi, że no, taki dystans, jak powiedziałeś, sto pięćdziesiąt coś, tak?
cztery kilometry, tak.
Mm, tutaj faktycznie zwykle pojawia się informacja, że na przejście szlaku powinno się przeznaczyć siedem osiem dni mniej więcej. No my chcemy to zrobić w ciągu dni pięciu. Ym, dlatego <laughs> tutaj takie mamy loty. Tyle, tyle dostaliśmy też możliwości wyjazdu ze względu na nasze zobowiązania zawodowe. Dlatego będziemy musieli tam mocne tempo narzucić, dlatego też myślę, że ta wyprawa się zrobi troszkę bardziej ekstremalna niż powinna być, bo będziemy troszeczkę faktycznie starać się te dystansy, dystanse zwiększać. No ale będziecie mieli okazję to śledzić razem z nami. Myślę, że to może być bardzo ciekawe.
Tak, no i może powiedzmy, skąd wziął, skąd wziął się taki pomysł, bo ja pamiętam, że ty go zaproponowałeś, ja usłyszałem o West Highland Way, trasie West Highland Way od ciebie w zasadzie.
U mnie, szczerze mówiąc, kiedyś mi się to po- pojawiło gdzieś chyba w internecie, jeżeli dobrze pamiętam, na Instagramie pokazała mi się ta trasa, ale taki moment, kiedy West Highland Way znalazło się na mojej bucket liście, to była lektura książki Nerd Fitness. To jest taka książka, Steve Kamb chyba to napisał, ma też swój profil internetowy właśnie Nerd Fitness. Gość inspiruje do aktywności fizycznej, do sportu za pomocą popkultury, więc na przykład, nie wiem, um, trening jak Indiana Jones, nie?
Mhm.
Albo w ogóle tam cała taka jego filozofia życiowa jest taka, żebyście stworzyli sobie klasę postaci, to w ogóle się nazywa profesjonalnie gamifikacja.
Okej. Mhm.
E, to miałem, pamiętam, kiedyś na studiach. I chodzi o to, że jakieś takie codzienne czynności sobie zmieniacie jakby w grę, nie? I na przykład, nie wiem, e, wbijasz poziomy trenując codziennie, nie?
Mhm, mhm.
I nie wiem, jeżeli, albo e, u tego Steve'a Kamba to jest troszeczkę jeszcze podrasowane, bo on sobie w ogóle rozpisał jakieś levele swoje życiowe, nie?
Okej.
I że jakby za jakieś na przykład wykreślenie czegoś z bucket listy dostaje punkty doświadczenia i wbija kolejny poziom. I pamiętam, że u niego w jednym z tych poziomów było przejście West Highland Way, bo w swojej, w swojej książce podzielił się różnymi tam faktycznie osiągnięciami i tam, wiecie, było właśnie jakieś pływanie z rekinami, skok na bungee, skok ze spadochronem i każde z tych rzeczy jakieś mu dawało punkty doświadczenia, ale jedna z tych rzeczy to było właśnie przejść West Highland Way w Szkocji i to mu pomagało wbić tam, nie wiem, poziom trzydziesty podróżnika czy cokolwiek.
Okej.
Ale wtedy sobie to wygooglowałem i tak to trafiło na moją bucket listę, że faktycznie też chciałbym to przejść, bo zobaczyłem sobie te widoki, taką powiedzmy Szkocję, szkocką przyrodę w pigułce. A później, będąc w Stanach, poznałem Henry'ego, który i tak tego nie obejrzy, ale poznałem Henry'ego, który jest Szkotem i na to West Highland Way nawet jakieś krótkie odcinki sobie chodzi właściwie co miesiąc, nie? I po prostu razem ze znajomymi śpi w namiocie właśnie gdzieś tam nad jakimś jeziorem i relacjami dzieli się na, na Instagramie i faktycznie to też mnie zainspirowało, że kurczę, nie?
Mhm.
Taki właśnie poczuć ten szkocki vibe. Ja na razie na wyspach też dużo nie byłem, ja byłem tylko w Londynie i w Leeds, więc w dwóch miastach angielskich, gdzie Londyn to w ogóle, to tak jak się mówi, że jak byłeś w Nowym Jorku, to nie byłeś w Stanach, nie?
Mhm.
To domyślam się, że tak jest z Londynem. Jeżeli byłeś w Londynie, to, to nie powiesz, że byłeś na, na Wyspach Brytyjskich, bo byłeś po prostu w tak kosmopolitycznym miejscu, że zobaczyłeś tą wielokulturowość w pigułce, a nie brytyjskość w pigułce, nie?
Zapewne. Tak.
Dlatego tutaj bardzo się cieszę, że będziemy mieli okazję też bardziej zobaczyć Szkocję w tym przypadku i przyrodę, bo właśnie też sobie ostatnio uświadomiłem, zdając jakiś egzamin językowy, gdzie wszędzie były po prostu obrazki, nie? Z, z Wielkiej Brytanii. I tak sobie spojrzałem na te obrazki i pomyślałem, że kurczę, no to jest tak niedaleko, a poza tymi dwoma miastami to ja w ogóle nie widziałem Wielkiej Brytanii, nie?
Mhm.
Nawet żeby sobie zrobić jakiegoś road tripa, coś. A myślę, że ten szlak West Highland Way jest bardzo dobrym początkiem, żeby poznać trochę więcej tej przyrody brytyjskiej, szkockiej yy, i przy okazji no troszkę się sprawdzić, nie? Bo nie wiem jak ty, ale ja takich doświadczeń trekkingowych jeszcze nie miałem. Mój największy trekking był może dwudniowy, gdzie faktycznie gdzieś spałem poza, yy, wtedy w jakimś szałasie w ogóle, nie? Ale oprócz tego, no to takich doświadczeń nie mam, dlatego to będzie na pewno dla nas duży sprawdzian, bo nie dość, że chcemy spędzić pięć dni w trasie, to jeszcze chcemy w te pięć dni przejść trasę, która jest rozpisana na osiem dni.
Mhm. Mhm. I przeżyć.
I przeżyć, no też byłoby dobrze i tam coś jeść, nie? No w miarę tak.
No i jeszcze do tego oczywiście dokładamy zajęcie vlogowania, więc to już w ogóle zamierzamy rzucić się na bardzo głęboką wodę.
Tak.
No ale tak, West Highland Way myślę, że może być nie tyle co takim skrótem tej brytyjskości, ale przedstawieniem nam, jak się tam żyje i ogólnie jak wyglądają tam te tereny, żeby to faktycznie mieć w głowie, bo to będzie, przypomnijmy, pięć sześć dni w zasadzie stricte z naturą i z ludźmi, których tam spotkamy. Bo warto też wspomnieć, że to nie jest pięć sześć dni chodzenia tylko i wyłącznie przez wrzosowiska, jeziora, góry i tak dalej.
Ale mamy tam przystanki, mniej więcej są wyznaczone w ten sposób, że na koniec każdego dnia po przejściu teoretycznie dwudziestu, dwudziestu pięciu czy trzydziestu kilometrów mamy gdzieś tam jakieś miasteczko, więc tak.
I to też takie klimatyczne miasteczka, wiecie, kamienne domki, no takie znowu typowa szkockość.
Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie, więc jakby mamy tam możliwość takiego w cudzysłowie resetu delikatnego i sprzętu, i nas samych. No wiadomo, skrzydło trzeba przemyć, jak to mówią. <laughs> Każdy wie, o co chodzi. Nie wytrzymamy swojego zapachu, jeśli nie, nie mielibyśmy się myć przez, przez parę dni.
A o to chodziło. <laughs> No, no to w strumieniach tam ja liczę na to, że tam chyba, że zanieczyścimy za bardzo szkocką przyrodę wtedy.
No nie, no to już jakby to, wiesz, toksik w ogóle i nie ma o czym mówić.
Chyba, chyba ty.
Tak, no ale wracając do tego, od dwóch lat mniej więcej ja słyszałem informację od Piotra, że jest taka trasa, że fajnie by ją było zrobić kiedyś, ruszyć i w ogóle się nią zająć. Planowaliśmy wyjazdy i dwa lata temu chyba i rok temu, albo na pewno rok temu nie wypalało.
Tak, i, i nie, nie wypalało. Tutaj, o, to też warto, warto wspomnieć, że West Highland Way jest szlakiem, który najlepiej jest zwiedzić, przejść w bardzo dwóch krótkich oknach czasowych w ciągu roku.
Mhm.
I akurat się trafiło, że to jest właśnie to okno czasowe, gdzie powinno się to, ten szlak przejść. Albowiem, albowiem powiadam wam, że <laughs> do, do kwietnia jest tam bardzo zimno, a od początku maja zaczyna się sezon, nie wiem, czy można powiedzieć, sezon, że to jest sezon lęgowy, czy, czy jeszcze inaczej, ale po prostu jest tam bardzo dużo insektów, owadów i tych meszek, muszek, małych muszek, czyli meszek.
Mhm. Takich, takich właśnie.
E, tak, i to tak naprawdę do ekstremum, to właśnie też mój, zna- ten, mój znajomy Henry, legendarny, nie? <laughs> Który tak, tak, tak naprawdę nie istnieje.
Henry!
Nie no, istnieje. Ale <laughs>
Dom dla wymyślonych przyjaciół pani Foster.
he, tak, <laughs> właśnie on opowiadał, żeby w maju już tam nie jechać, bo po prostu jest masakrycznie, że nie, no w ogóle nie będziecie się cieszy, cieszyli widokami, bo będziecie cały czas zajęci odganianiem się od tych much. I też widziałem takie zdjęcie, gdzie wpisałem sobie West Highland Way, powiedzmy, nie wiem, w czerwcu i było zdjęcie, że ktoś podnosi rękę i wygląda, jakby miał rękawiczkę na sobie, nie? Taki był obleziony przez te owady.
Tak.
Dlatego to jest to takie małe okno, gdzie najlepiej kwiecień, no może początek maja, gdzie już w maju się faktycznie zaczyna ten, ten czas z, z owadami. No i później kawałek jesieni znowu jest takim dobrym okresem na zwiedzanie tych, tych rejonów, ale znowu już się robi zimno, więc to są takie dwa, dwa okresy czasowe, że najlepiej ten, ten szlak zobaczyć. No i się akurat teraz udało po dwóch latach prób, gdzie cały czas to jakoś nie wypalało, że w końcu się nam udało już kupić bilety, więc nie ma odwrotu, teraz się już szykujemy tak ostatecznie, no i cieszę się z tego niesamowicie, że taki naprawdę potężny projekt z bucket listy uda się, uda się odhaczyć.
Tak. I to całkiem spontanicznie można powiedzieć, bo nie planowaliśmy tego. No, mówiliśmy, wspominaliśmy o tym jeszcze z miesiąc temu, gdzieś ktoś może chciałby polecieć, żeby przeżyć to razem z nami, ale finalnie jakby kupiliśmy bilety, I, i, no i jakby działamy i robimy to. Trafił się idealny w sumie okres czasowy tych paru dni, gdzie mamy czas na, jakby odpowiedni czas na przejście tej trasy w dosyć szybkim tempie, ale myślę, że udamy, damy, damy radę, no damy radę, nawet nie myślę, damy radę.
Mhm. Myślę, że tak. Właściwie jedną taką zmienną jest to, czy uda nam się jeszcze zobaczyć Edynburg, bo to też jest moje marzenie, żeby to miasto zobaczyć. To ja zawsze mówię, że przynajmniej ze zdjęć wygląda jak miasto typowo wyjęte z Harry'ego Pottera.
Mhm.
Byłoby super też zobaczyć Edynburg, ale to będzie trochę dla nas motywacja, bo jeżeli uda nam się przejść to tam, nie wiem, w cztery i pół dnia, to wtedy będziemy mieli jeszcze okazję pojechać do Edynburga i go zobaczyć.
Jest to możliwe.
Jeżeli nam się nie uda przejść tak szybko, no to wtedy Edynburg zostanie na kiedy indziej.
Mhm.
Ale to też będzie motywacja, żeby przejść i też musimy pamiętać, że nie chcemy aż tak gonić, prawda? Bo tutaj no, chcemy, żeby to tempo było mocne, żebyśmy, żeby nam się udało cały ten szlak zaliczyć, ale przy okazji, żeby nie było tak, że nie wiem, Michał powie, o, ale ładne jezioro, a ja powiem, no, no, idziemy dalej. Nie? Żeby tutaj jednak docenić to, gdzie jesteśmy, a nie żeby to był taki, taki maraton, nie?
Tak, musimy się nacieszyć. Mhm.
Ale myślę, że nam się to uda wypośrodkować, no i też będziemy z tymi, z tymi kamerami cały czas dokumentować. Mm, jako że raczej internetu mieć nie będziemy, to może nie będzie to relacja na żywo. Prawdopodobnie myślę, że może nam się będzie udawało codziennie wieczorem storieski pododawać, czy to na nasze prywatne e, profile, czy na profil właśnie Adventure Sip na Instagramie, na który zapraszamy.
Mhm. Mhm.
E, ale takie daily vlogi myślę, że sobie zmontujemy i będziemy dodawać mm, sukcesywnie po powrocie, bo raczej tam przestrzeni na ten montaż nie będzie, bo jednak będziemy musieli tam, tam przeżyć. Chyba ci coś przerwałem.
Nie, ale ja chciałem tylko dodać, tak, <laughs> skoro tak to kontynuuję, chciałem tylko dodać, że widziałem rekordy, ludzie biją rekordy i to nie przez jakby mm, biegnięcie całej trasy, tylko po prostu jakby zwiedzenie jej, ale w szybkim tempie i z minimalną ilością snu, jak do mnie mam pewnie z pięć sześć godzin i to gdzieś pewnie na trasie.
To dobrze, to mówię, nie żartuję. <laughs>
Ludzie to byli w stanie zrobić w trzy i pół dnia na przykład.
Okej.
I to nie w takich hardkorowych mega warunkach. W hardkorowych to widziałem, że chyba ktoś to zrobił w dwadzieścia cztery godziny. Nie wiem, czy to możliwe, ale może jakiś tam rekord Guinnessa ktoś po prostu już przebiegł, nie?
Myślę, że tak. Wiesz co, ja teraz sobie przypomniałem podczas naszej rozmowy, że słuchaj, ja mam trochę doświadczenie, bo ja kiedyś brałem udział w ekstremalnej drodze krzyżowej. <laughs> I, ale nie, to bardziej w kontekście tego, że tam było czterdzieści kilometrów i szło się całą noc z Lublina do Wąwolnicy, <laughs> więc wiesz, West Highland Way to tu może się schować, ale kwestia jest taka, że pamiętam, że na koniec byłem strasznie styrany, także już się jakby, ja nie pamiętam widoków na koniec tej, tej, tej ekstremalnej drogi krzyżowej, więc tutaj też musimy wypośrodkować.
No. Okej. No, no. Mhm.
No wiadomo, że tu się szło w nocy i jakby to był taki sens tej ekstremalnej drogi krzyżowej, żeby cię tak to wymęczyło, żebyś tutaj poczuł ciężar tego krzyża.
Tak.
Ale no po prostu, że wiesz, to było naprawdę mega, mega męczące, no ale myślę, że tutaj raczej nam się uda wypośrodkować, nie? Że przede wszystkim nie będziemy szli w nocy, tylko będziemy raczej tak sobie robić jakiś, czy to przerwę, żeby zjeść sobie haggis, czyli taką podobno najbardziej ohydną szkocką potrawę.
Tak, mówiliśmy kiedyś o tym. Nigdy w życiu.
Yy.
Czy przymierzyć kilt?
Tak, no, no ja to mam nadzieję, że jednak kilt sobie przywiozę, nie? To też moje marzenie, żeby tutaj ze Szkocji przywieźć. A w dodatku chciałbym zauważyć, że moja jedna z najbardziej inspirujących mnie postaci, co nie jest aż tak pozytywne, z popkultury, to Sknerus McKwacz, który jest Szkotem.
O,
Więc to też jest dla mnie trochę taki inspiracyjna podróż do korzeni mojej osobowości, czyli wiesz, bycie dusigroszem i centusiem.
super.
E, tak, to, <laughs> to właśnie ta, to się narodziło w Szkocji razem ze Sknerusem McKwaczem, McKwaczem albo po angielsku Scrooge McDuck.
Mhm.
E, więc bardzo, bardzo fajnie będzie faktycznie zobaczyć miejsce, gdzie Sknerus się na dobrą sprawę wychowywał i urodził.
Tak, tak. No nie, to będzie fajne przeżycie. Na pewno może zbierzesz jakąś pamiątkę stamtąd. Być może postaramy się zrobić jakiś fajny konkurs z tym, jeśli nam się uda. E, również może coś przywieziemy, może nas nie zamkną kamień, może owce, może tak, może, może.
Kamień, źdźbło trawy.
Ale wracając, ogólnie to spontaniczny wyjazd.
Tak, i to też myślę, że jest dobre na nasz kanał z tego względu, że oczywiście to zależy od tego jeszcze, jak zrobimy z noclegami, bo tutaj na razie, tak jak mówił Michał, zwykle dzień się kończy w jakimś miasteczku, wiosce i tam są dostępne noclegi. Są, nie są, bardzo się różnią cenowo, bo może to być jakiś hotel za, nie wiem, dwieście funtów za noc, a może to być nocleg też całkiem porządny, ale za sześćdziesiąt funtów za dwie osoby w jakiejś chatce, więc tutaj naprawdę to są mocno zróżnicowane ceny i na pewno w takich miejscach postaramy się te noclegi budżetowo znaleźć. Ja cały czas jeszcze rozważam, napisałem też do Henry'ego mitycznego i pytam też Michała, bo ja bym na wszelki wypadek wziął też śpiwory, bo ja bym na przykład chciał też tam na dziko sobie przenocować. Tam w nocy chyba temperatura będzie dochodziła do plus trzech, schodziła w dół do plus trzech, więc też nie będzie, nie będzie aż tak źle, no ale już to będzie troszeczkę zimnawo. Ale nawet jeżeli byśmy chcieli dłużej, więcej chodzić, no to jakby nas tam noc złapała powiedzmy w, w środku pola, no to żebyśmy byli w stanie sobie tam przenocować, a też moim marzeniem jest zrobić sobie kawę po kowbojsku nad brzegiem jeziora z rana, z dala od cywilizacji, dlatego ja tutaj będę jeszcze cały czas próbował Michała przekonać, żebyśmy też mieli jakąś tam noc na dziko.
No.
No i wiadomo, że wtedy też kosztowo nam to wychodzi jeszcze lepiej, ale mm, cała ta moja wypowiedź miała na celu to, żeby wam pokazać, że będzie to wyjazd na pewno bardzo budżetowy, bo tutaj nie jest tajemnicą, że bilety lotnicze udało nam się znaleźć za trzy stówki od osoby
W obie dwie strony oczywiście.
w obydwie strony, w to i z powrotem, z, Warsz- z Krakowa, z Krakowa do Glasgow.
Tak.
Na miejscu, no to wiadomo, będzie nas czekał jeszcze pociąg już z Fort William, czyli ze stacji końcowej West Highland Way do Glasgow, to chyba tam, z, ile mówiłeś, czterdzieści funtów, czy, czy nawet mniej?
Tak, i około czterech godzin trasy pociągiem, więc ale też fajne przeżycie.
Tak. Ale na pewno będzie to też wyjazd mocno budżetowy i taki mocno przygodowy, dlatego myślę, że jak nam się to uda, jeżeli wszystko wyjdzie dobrze i wrócimy szczęśliwie i żywi i zadowoleni, to będziemy mogli przygotować dla was też taki poradnik krok po kroku, jak sobie taką trasę zorganizować. Chętnie odpowiemy wtedy na wasze pytania I myślę, że będzie to kolejny taki, kolejna taka wiedza bardzo użyteczna dla naszych widzów, żeby sobie też taki wyjazd zorganizować.
Mhm. Tak, no to, to będzie naprawdę poten- ta wycieczka ma potencjał, tak, tak można powiedzieć, pod wieloma względami, ale z kolei z drugiej strony możemy, ja mogę cię zapytać, co może pójść nie tak?
Mm, a, no to co może pójść nie tak? Już
Biorąc pod uwagę oczywiście właśnie ten na przykład, że nie ogarniemy mapy i zostaniemy w nocy pośrodku trasy, bez śpiworów, ulewa.
tak, tak może być. O właśnie, no to wiadomo, mimo tego, że już będzie dosyć ciepło, no to dalej jednak y, pogoda będzie szkocka, więc kapryśna. Może, może przez pół dnia lać deszcz, a później być słonecznie, więc faktycznie może nas zaskoczyć e, pogoda. Może nas tra- złapać noc na trasie i będziemy zmuszeni spać na dziko. Myślę, że dla mnie to akurat chyba całkiem spoko, ale może nas to faktycznie czekać.
To... Mhm.
Mogą nas zaatakować jakieś tam szkockie e, krowy długowłose, highlandzkie. No to tutaj też na szczęście znamy dosyć dobrze samoobronę i tutaj myślę, że nie będzie, nie będzie problemu. No i ewentualnie jacyś dzicy Szkoci. No tutaj, no tak jak mówiłem, ja oglądałem Bravehearta, no to <laughs> tak, oglądałem Bravehearta, wiem jak to wszystko wygląda, więc tam jeżeli faktycznie ci górale dalej biegają, no to takie zagrożenie dalej, dalej może wystąpić.
Ale to tylko takie rozważania.
Tak.
I ogólnie jakby chciałem po prostu zaznaczyć, że ewentualnie bierzemy takie scenariusze jakieś cięższe, ciemniejsze i gorsze, ale nastawiamy się na super podróż, mega dużą dawkę wiedzy, potencjał na przyszłość do właśnie tworzenia jakichś rzeczy. No i co? Polecenia tego później znajomym, żeby te trasy może kiedyś nawet powtórzyć.
Dobra, myślę, że tak pokrótce wam przedstawiliśmy plan, nasze przygotowania. Tutaj jeszcze, tak jak mówię, jesteśmy w trakcie rozważań, robimy sobie listę, że na pewno musimy sobie latarki czołówki przygotować, ja sobie kupuję kurtkę lepszą, tutaj te śpiwory. Biorąc pod uwagę, że to jest wyjazd budżetowy, to mamy też bardzo duże ograniczenia bagażowe, więc musimy to dobrze rozplanować. Nie zabierzemy sobie takich, wiecie, dużych plecaków z namiotem i wszystkim, tylko lecimy najtańszą linią, irlandzką zresztą, żeby nie mówić, nie mówić z nazwy, najtańszą opcją, więc z niedużym plecaczkiem. Teraz podobno jeszcze zaostrzyli sprawdzanie tych bagaży, więc tutaj też trzeba, trzeba się na to przygotować.
Mhm.
Ale chcemy właśnie, żeby taki rodzaj podróży sobie przetestować, żeby troszeczkę poczuć ten taki vibe, już wiecie. No, dla mnie to będzie vibe kowbojski, nie? Jak sobie gram w Red Dead Redemption i tam się śpi przy ognisku w śpiworze, ma się tyle, co przy siodle tego swojego sprzętu, no to tutaj będziemy mieli tyle sprzętu, co w malutkim plecaczku na plecach. Więc myślę, że to będzie takie trochę oczyszczenie głowy, nie? Oderwanie się od codziennej gonitwy i pracy i jednak sprawdzenie się, nie? Czy po pierwsze damy radę przejść, po drugie, czy damy radę sobie jednak poradzić, tam przeżyć, wiesz, polowanie, yy, jedzenie korzonków, te sprawy.
Tak. Kamieni.
Tak, no, ugotowanych. Ale myślę, że będzie dobrze, myślę, że to będzie bardzo ciekawe też dla was. Będziemy się dzielić z wami relacjami. Już teraz was zapraszamy i na nasze pozostałe media i tutaj, żeby nas śledzić w trakcie tej podróży. I teraz przechodzimy do punktu programu, może nie głównego, ale bardzo atrakcyjnego, czyli naszego konkursu we współpracy z Konesso, z firmą, która była na tyle uprzejma, że zasponsorowała nam lwią część tej nagrody, drugą część zasponsorowałem ja, a Michał, czy wkładem Michała będzie to, że opowie wam, jaka jest konkurencja, co trzeba zrobić, żeby wygrać.
Opowiem. Tak, konkurencja jest całkiem prosta, ale nie banalna, dosyć wymagająca. Waszym zadaniem jest postawienie się w momencie, w którym, załóżmy, odkrywacie nowe miejsce na świecie, może nawet na innej planecie, gdziekolwiek, odkrywacie nowe miejsce. Może to być budynek, może to być jakieś pole, może to być las, jakaś woda, ocean, rzeka, no cokolwiek, jakaś przestrzeń w ogóle nienarodzona. Jaką nazwę byście dla niej zaproponowali? Czekamy na mm, fajne komentarze, na oryginalne komentarze, na wasze wypowiedzi. Po prostu najważniejsze, czekamy na komentarze. I do wygrania mamy, Piotrze?
Tak, główną częścią naszej nagrody, odstawiam szklaneczkę, jest kawka zasponsorowana przez firmę Konesso, bardzo uprzejmą. Kawka Trip Coffee Meksyk, żeby już was zainspirować trochę do zwiedzania, podróżowania i tak dalej i tak dalej. Kawę ziarnista w pięknym opakowaniu, proszę bardzo. A do tego dorzucamy oryginalną pocztóweczkę z Santa Monica, z Los Angeles, z Kalifornii, z miejsca, gdzie kończy się droga sześćdziesiąt sześć, miejsce, które możecie kojarzyć chociażby jeżeli graliście w G T A San Andreas albo G T A pięć, tam na pewno jeździliście zgodnie z przepisami samochodem po tym słynnym molo, ale taki zestawik leci do osoby, której komentarz będzie dla nas najbardziej kreatywny, yy, najbardziej nam się spodoba. Pamiętajcie, że nie musicie pisać tylko nazwy tego miejsca, ale na pewno docenimy, jeżeli napiszecie też jakiś opis, jak to miejsce wygląda, jak je odkryliście, jak je zdobyliście. Yy, najbardziej kreatywny komentarz zostanie nagrodzony i nie będzie to koniec naszych konkursów. Mamy przygotowaną jeszcze jedną, bardzo podobną nagrodę i prawdopodobnie ten kolejny konkurs odbędzie się na naszym Instagramie, więc tam też już od razu Was zapraszamy. Kolejna osoba będzie miała okazję też zdobyć pyszną kawkę, jeszcze nie powiem Wam jaką, i też zdobędzie pocztówkę z tego samego kraju, ale też nie powiem Wam jeszcze skąd, to już zobaczycie na naszym Instagramie, nie ma co Wam spoilerować. Więc taki jest konkurs. Szczegóły znajdziecie też w opisie. Tutaj chyba możemy zakończyć nasz odcinek. Przedstawiliśmy wszystko, powiedzieliśmy Wam o naszej przygodzie. Niedługo pojawią się kolejne materiały, już niedługo z samej Szkocji, więc yy, śledźcie nasz kanał, bo zdecydowanie warto. Czy chcesz, Michale, jeszcze coś przekazać naszym widzom?
Ja chciałbym tylko przekazać, że oczywiście serdecznie zapraszam i zachęcam do wzięcia udziału, zachęcamy razem do wzięcia udziału w konkursie, bo to fajna rzecz i można sobie fajnie umilić czas nawet pomyśleniem nad jakimś ciekawym miejscem. Jeszcze raz zachęcamy. A wracając jeszcze do odcinka, a propos West Highland Way, chciałbym powiedzieć, że,
Nie jadę.
że wypadło mi coś.
<laughs>
Sorry, Peter.
Nie, chciałem powiedzieć tylko, że fajnie, że go nagraliśmy w tym momencie, bo mamy dowód, jeśli to wrzucimy oczywiście. Panie montażysto! Także ten... Mamy dowód, yy, albo nawet taki w zasadzie zakład z samymi yy, z nami, jakby sam, z, z samymi namymi, yy, że musi się to odbyć i musimy pokonać trasę w odpowiednim okresie czasu i tik-tak.
Z samymi sobymi.
Yy, drodzy Piotrze i Michale z przyszłości.
Tak, mamy teraz taki, taki challenge. Challenge fitnessowo-podróżniczy. Myślę, że nam się uda.
Tak.
Kolejny przystanek Kilimandżaro.
Dokładnie. Być może. A tymczasem zapraszamy również do subskrybowania naszego kanału, lajkowania, jeszcze raz zostawiania komentarzy i oglądania kolejnych odcinków, które pojawią się w najbliższej przyszłości. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Mamy nadzieję, że nakreśliliśmy Wam e, ideę, widok e, i również konkurs.
Idę.
Dla pewności umieścimy to wszystko w opisie, tak jak powiedział Piotrek. No i dziękujemy. Mówili dla Was i Michael.
Piotrek. To był podcast Adventure Sip i do zobaczenia.